Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym trochę sobie porozmawiamy o trzeciej części After. Ja przeczytałam dzisiaj książkę, dzisiaj skończyłam. Nie przeczytałam, bo czytałam tydzień. Czytałam, Szymon, czytałam najkrócej tę część ze wszystkich, bo pierwszą część czytałam 2 tygodnie, drugą część czytałam 2 miesiące i myślałam, że to będę czytać 2 lata, a czytałam w sumie tydzień, bo spięłam się i czytałam, dobra, nie będę oszukiwać, trochę przelatywałam wzrokiem, bo nic się nie działo i było dość, dość nudnawe. Hardin w książce jest, trzymaj, Hardin w książce jest dupkiem i jest toksyczny i nie rozumiem...
Hardin to złamas.
<laughs> Nie rozumiem dziewczyn, które zakochują się w Hardinie, ponieważ on jest strasznie toksyczny, o czym trochę później porozmawiam. Porównamy sobie troszkę książkę versus film, ponieważ teraz się śpieszymy do kina, żeby zdążyć. W drodze opowiem Wam troszkę o tym, jak bardzo nie podobała mi się książka. Przede wszystkim była strasznie nudna. To była najgrubsza część ze wszystkich. Ona miała 850 stron. Przy czym były może 2 albo 3 wydarzenia, które miały realny wpływ na fabułę i które były po prostu ważne. Natomiast reszta to były jakieś tam dialogi, gadanie, właściwie nic ważnego. I strasznie w tej części zauważyłam toksyczne zachowanie Hardina. Takie, że on się na przykład wkurzał na Tessę, bo śniło mu się, jak ona zdradza go z jego przyjacielem. I on wkurzył się na Tessę przez to, że mu się coś śniło. Powiedziałam to Szymonowi, po czym on stwierdził, że robi dokładnie tak samo.
Tak, ja jestem podły w Leny snach i potem rano się muszę tłumaczyć z tego. A w ogóle to After, z tego co mi mówiłaś, to bardzo przypomina Gwiezdne Wojny.
Co? Czemu?
Bo też ktoś się dowiaduje, że ktoś jest...
Ale Szymon, to nie możesz spoilerować!
To wypikasz.
Ale nawet nie chodzi o te sny, tylko na przykład o to, że ona mu mówi, że jej marzeniem była ta podróż do Seattle i tak dalej, a on nagle jej zaczyna gadać rzeczy w stylu, że no, ale kto normalny w ogóle by chciał jechać do Seattle i w ogóle tak naprawdę to ona ma możliwość pojechania do Seattle dzięki niemu i że w ogóle ma nie jechać. Hanki, jakbyś ty był taki, to bym sobie zerwała.
No ja taki nie jestem.
No właśnie, dlatego jesteśmy razem. I w ogóle on chciał jej zrobić dziecko bez pytania. Ponieważ on w ogóle nie chciał używać prezerwatywy, a ona powiedziała, że nie pójdzie do lekarza, bo nie ma hajsu. Jakby super argumentacja. No więc w ogóle raz w pewnym momencie bez gumki było i takie... On w ogóle w pewnym momencie nawet myślał, on miał takie przemyślenia.
Ziewałem.
<laughs>
Nie możesz puścić, jak ziewam.
On w ogóle miał takie przemyślenia, że och, czy jak zrobię jej dziecko, to czy ona nie pojedzie wtedy, o Jezu, jakie korki, to ona wtedy nie pojedzie do Seattle.
Normalnie ludzie się wkurzają na babeczki, które łapią facetów na dziecko. A tutaj jest to przedstawione jako, nie wiem, coś romantycznego? Nie rozumiem, dlaczego laseczki zakochują się w Hardinie. On w książce jest strasznym dupkiem i ma strasznie toksyczne zachowania. No w filmie trochę łagodniej, bo już to było widać już po pierwszej części, że już pierwsza część film a książka różniły się końcówką. Zobaczymy jak film. Dostałam już informację od jednej z was, że film strasznie nudny i toksyczny i nudny. Zobaczymy. Jeszcze jak zwykle będzie zwracać uwagę na auteczka. Pamiętasz, w drugiej części mówiłeś, że wsiadła.
No. Było dużo. Tam pokazywali.
A gdzie wsiadła?
Priusa mieli. Może będzie coś lepszego, Prius nie robi wrażenia.
Opowiem wam historię. Byliśmy na imprezce <laughs> kiedyś tam i tańczyłam tyłem do Szymona.
Daj spokój.
Jakiś koleś do mnie podbił, a Szymon go tak z dupki odepchnął. <laughs> Szymon, on do mnie podbił ten jakiś koleś i Szymon wkurzony przyszedł
Ja od razu stanąłem pomiędzy nimi.
i z dupki go kopnąłeś tak. Chodzimy. Słuchajcie, film jest nudny jak flaki z olejem. Nie warto na niego iść.
No, można pójść.
<laughs> Co ty teraz taki przykładny z maską?
Można pójść, jeżeli chcecie po prostu pośmiać się, pokomentować coś.
Och, my się śmialiśmy. Miałam wrażenie, że ludzie, którzy siedzieli obok nas, bardzo nas nie lubili. Przez to, że my się śmialiśmy cały czas. Nie było sceny, w której tam ze współlokatorką Tessy. Tego nie było. Mieliśmy kupić buty i przymierzałam przed chwilą buty. Takie ładne, na obcasie i na koturnie. Przy czym okazało się, że i nie mają mojego rozmiaru. I jakby paski są nieregulowane i mi stopa zjeżdża, bo mam szczupłą stopę, jest mi przykro. Zostają mi moje Louis.
Na pocieszenie.
<laughs> Na pocieszenie. Hamczyk, jak ci się podobał filmik?
Filmik. Och, no, okej, był złożony z masy scen, które są ze sobą zupełnie niepowiązane. Jakby nie było tam za bardzo logicznego związku.
Och, tak, Szymon mówił, że wszystko jest strasznie chaotyczne i że tak w ogóle...
Widać było, że chcą pokazać coś, co się działo w książce, ale mają za mało czasu, żeby wszystko dobrze wyjaśnić.
No i książka była chaotyczna. Książka składała się z takich urwanych scen.
No i jeszcze dużo czasu stracili na sceny seksu.
Ach, no. <laughs> Film wydawał mi się chyba najgorszy ze wszystkich trzech. Był strasznie nudny i zachowanie Hardina było strasznie, strasznie toksyczne. W książce bardziej.
No i ta scena też na końcu w zasadzie nie wiadomo, z czego wynikła.
No ta scena na końcu, no...
Motyw narzeczonego matki, w ogóle nic o nim nie wiedzieliśmy.
<laughs> Po prostu nie pamiętamy poprzedniego filmu, więc nie do końca wiemy, czy to było poruszane w poprzednim filmie, czy nie. Ale ogólnie no średnio, nie wiem, ta seria z każdym tomem też zauważyłam moje oceny na Goodreads. Pierwszy tom oceniłam na 3 gwiazdki, a trzeci tom oceniłam na 1. To świadczy o tym, że po prostu z każdym tomem jest coraz gorzej, bo się robi coraz nudniej. I po prostu mam już dosyć czytania takie o niczym właściwie.
Jeszcze tylko kilka tomów i potem sprzedam tę serię i nie będę musiała na nią patrzeć. Jedziemy rowerami na siłownię, ponieważ przed siłownią robimy cardio. Szymon, powiedz, jak ci ciężko było.
Tak ciężko, że mi brzuch mi płonął i musiałem opuścić nogi.
<laughs> Ja daję radę. Mam bardziej wyćwiczony brzuch niż Szymon najwyraźniej.
No to wychodzi.
Szymon ma wyćwiczone nogi i ręce bardziej niż ja. Ale ja mam dupkę i brzuszek bardziej wyćwiczone niż ty.
Nie, brzuszek i... No, no.
Oglądamy Top Model, w ogóle Szymon włączył na początku inny sezon i dopiero z czasem się skapnęliśmy, jak powiedzieli, że zaczynamy castingi do 8 sezonu. A teraz oglądamy 10. sezon, to leciało w środę. Top Model, ale tak naprawdę top influencer, bo nikt tam nie idzie, żeby być modelem tak naprawdę. Tutaj proszę, robię lokowanie produktu, więc proszę mi zapłacić za to. Było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki vlog luźniejszy trochę Wam się podobał. Tak jak już wspominałam, film nie do końca mnie do siebie przekonał. Uważam, że bardzo dużo takich ciekawszych wątków z książki zostało pominiętych. Na przykład niektórzy bohaterowie jak Zed, a on wprowadzał jednak trochę czegoś do książki, a tutaj w filmie został usunięty, a sam film mnie jednak wynudził. Szymona też. Prawda?
No, gdyby nie to, że skomentowaliśmy i śmialiśmy się co chwilę, to w ogóle byłoby ciężko.
No, dokładnie. To według mnie jest najsłabsza część ze wszystkich. Drugi tom, zarówno książka, jak i film był nawet całkiem, całkiem, a to jest w ogóle... Jestem ciekawa, jak wypadnie czwarty film, bo w ogóle słyszałam, że zmieniono reżysera tego trzeciego filmu, więc może to dlatego był taki słaby. Ale zobaczymy, jak kolejne części i to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej takich luźniejszych vlogów, to pamiętajcie, by dawać łapkę w górę, subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!